Drogie dzieciaczki, Kubuś ma dzisiaj urodziny i z tej okazji chciałby wam rozdać cukierki. Co? Nic nie chciałem rozdawać, mama mi kazała. W ogóle co to ma być, że to są moje urodziny, a ja muszę im cukierki rozdawać? To oni powinni mi cukierki dawać. Kubuś, bądź miły dla wszystkich. A ty przefarbuj kudły, ruda pindo. Co? Nie, nic. Masz cukierka. Kurwa jednego. Mm, mm, ty nie dostaniesz, kurwa. Gówno dostaniesz, nie cukierki. Ale ja chciałam cukierka. A dla pani mam coś specjalnego. Kuba, jakiś dziwny ten cukierek był. Halo, kuratorium oświaty? Nasza przedszkolanka bardzo dziwnie się zachowuje. Mam wrażenie, że jest pod wpływem jakichś środków odurzających. I jeszcze raz, frajerze, mi pluszaka dotkniesz. Twój tatuś przyszedł cię odebrać z przedszkola. Nie wstydź się. Podejdź. Ale to nie jest mój stary. Jak to nie jest twój tato? On tylko się tak wydurnia, pani go nie słucha. Czy pani wpuściła jakiegoś obcego oblecha do przedszkola? Ma pani w ogóle kurwa rozum? Myślałam, że to Piotruś jest głupi, bo wpierdala kwiatki. Chlorofil. Piotrek, odkładaj kwiatka! Dobra, dobra. Skoro jesteś moim ojcem, jak mam na imię? A skąd ja mam to wiedzieć? Tato, to ty? Minęło tyle lat. Patrz, co zdobyłem. Nie lubię mleka. A to pa. Nie no, zaraz frajerze w papę dostaniesz. To jest kurwa. Boję się ciemności. Dzieci, spokojnie, to tylko chwilowa przerwa w dostawie prądu. Nie ma się czego bać, jestem tutaj z wami. No i właśnie tego się kurwa boję. Ej, kurwa, zaraz, gdzie jest moje ciasteczko? Ty frajerze, zajumałeś mi ciasteczko. To nie ja. Kuba, czy wszystko okej? Moje ciasteczko! Czuję się troszkę skołowana. O, prąd wrócił. No i co ryczysz?
Odgłos ciosu.
Ała! Kubuś, w tym tygodniu zostałeś mianowany na dyżurnego. No to się kurwa zacznie jazda. Halo, proszę o uwagę. Słuchajcie, debile, teraz ja tu rządzę i robicie, co wam kurwa rozkażę. K P W? Ale ty zostałeś tylko dyżurnym, nie możesz nami rządzić. No proszę, widzę, że mamy tutaj cwaniaczka. Minus dziesięć punktów za wulgaryzmy. Ale my jesteśmy w przedszkolu, tutaj nie mamy punktów za zachowanie.
No to dostaniesz kurwa chmurkę z deszczem. Ej, bo kibel się zatkał. No to powiedz mu, żeby się odetkał. Pobawisz się ze mną? Sorry, ale aktualnie wykonuję swoje obowiązki. Jako dyżurny musisz wycierać tablicę. Czy ja ci, przepraszam bardzo, wyglądam na twoją sprzątaczkę? Nie sądzę, więc zapierdalasz tą gąbką i zmazujesz tablicę. Kuba! Czy to jest to, co robiłeś przez cały dzień? Nie no, oprócz tego rysunku to zrobiłem kupę i zatkał kibel. Proszę pani, proszę pani, bo ja muszę. Ale co musisz? No kupę muszę. No to Kubuś, przecież wiesz, gdzie jest toaleta. Idź. O kurczę, pieczone, kibel się zatkał. Hmm, ciekawe czemu go tak długo nie ma, pójdę sprawdzić. Kuba, wszystko okej? Kuźwa, ona jest pod kiblem. Nie mogę otworzyć, jak to jest gówno dalej. Miam, chlorofil. Krzysiu, to ty? Krzysiek, słyszę cię, wychodzisz z kibla i oddajesz kwiatka. Dobra, dobra, ale co z tym kiblem? Wiem, wrzucę tam liście i zwalę to na Krzysia. Proszę pani, bo Kuba zatkał kibel i nawrzucał tam liści, żeby zwalić to na Krzysia. Widziałam wszystko. Kuba, błagam, nie pchaj do kibla tyle papieru, to już trzeci raz w tym tygodniu. Co? To na pewno jakaś pomyłka. To niemożliwe, żebym to był ja. Ja bawiłam się tu klockami. A to pinda sprzedajna. Kubuś, ostatnio niezbyt podoba mi się twoje zachowanie i to, jak się odzywasz do innych dzieci. Mi niezbyt podoba się pani fryzura. Kubuś, postaraj się na przykład yy, mówić tak jak twoja mama, kulturalniej. Okej, postaram się spróbować. Długo się jeszcze będziesz kurwa nad tym modlił? Ale o co ci chodzi? O nic mi nie chodzi, najlepiej wszystko sam będę robił. To nie jest kurwa żadna choinka, żeby bluzę jak bombki wieszać. Może się kurwa byś do roboty wziął, a nie wylegujesz dupę. Kubuś, bo my się chyba nie zrozumieliśmy. Przecież miałem mówić tak jak moja mama. No właśnie, tak jak mama. No i przecież mówię. Aha. No spoko. W tym roku wraz z rodziną lecimy do U S A. Rok temu byliśmy na Hawajach. Wow! Ty to masz super życie. Ta, na pewno kłamiesz. Nie no, nie kłamię, przecież mam zdjęcia. I co? I myślisz, że jesteś lepszy? Ja lecę w tym roku do Hollywood. Mhm. I będę miał autograf Justina Biebera i Hany Montany. To chyba fajnie, że lecisz. Co, pewnie mi zazdrościsz? Nie zazdroszczę. Autograf Hany Montany, rozumiesz? Ej, to weź mi ogarnij też autograf od niej. O kurczę pieczona. Autograf Hany Montany. Co? Jak to ona naprawdę nie istnieje? Jak to Hannah Montana nie istnieje? Jaka Miley Cyrus?
Everybody makes mistakes. Everybody has those days. That's right. Everybody knows what, what I'm talking about.
Drogie dzieciaczki, jako że zbliża się Dzień Mamy, napiszecie z tej okazji wierszyki. Krzysiu, opowiedz nam swój wierszyk. Za twe czułe serce, za twe mądre nakazy, w dniu twojego święta dziękuję sto razy. Bardzo ładnie, Krzysiu. Kubuś, czekamy na twój piękny wierszyk. Nie mogę tego powiedzieć na głos. Kubuś, powiedz to, co zawsze chciałeś powiedzieć swojej mamie, ale na przykład to ukrywałeś? Dobrze, postaram się. To ja rozjechałem naszego kota na podjeździe rowerkiem. Co kurwa? No nie wiem, jakoś to się tak stało, jechałem rowerkiem i on nagle pod koła i on wtedy... A ja... A! A on... Jakoś tak wyszło. Kubuś, może jakiś inny wierszyk? Podpaliłem piekarnik przez przypadek. Kuba, co z tobą nie tak? To miał być wierszyk. No nie wiem, robiłem sobie fryteczki w piekarniku i nagle ogień puf, a ja a, ogień puf, a ja a. I jakoś tak wyszło. Dobrze, Kubuś, wystarczy. No i gitara! Mam nadzieję, że dostanę uśmiechnięte słoneczko. Kochane dzieciaczki, z okazji Dnia Dziadka wszyscy ułożycie wierszyki. Dlaczego cały czas tylko te wierszyki? Kasiu, opowiedz nam swój wierszyk. Czekamy. Dziadziu, dziadziu, patrz co mam, złote serce tobie dam, a w tym sercu... Co? Przecież ty tylko zmieniłaś tatę na dziadka w tym wierszyku, a to jest taki sam wierszyk jak ostatnio. Kubuś, bądź milszy dla koleżanki. Teraz twoja kolej. Ale dziadzia i tak nie usłyszy to o wierszyku. Jak to, Kubuś? Przecież wiem, że twój dziadek żyje. A więc to było, proszę pani, tak. No i idę do dziadka i on sobie spał. No i pikało coś obok niego i to robiło tak pik, pik, pik. No to myślę, kuźwa, dziadek się zbudzi, no to odłączyłem to od prądu i to nagle tak pip, a dziadek... No ale potem przychodzi babcia i ona a, a ja co? A ona a, a ja co? I się okazało, że dziadek nie żyje. Coraz bardziej zastanawiam się nad zmianą tej zasranej pracy. Mam dość. Czyli dostanę uśmiechnięte słoneczko? I teraz, drogie dzieciaczki, każdy z was narysuje na kartce drzewo. Jakie nudy. Nie no, przecież ja ja sobie robię. Walimy ten syf i wyciągamy alkohol. A to ci nowość. I od teraz, bachory, wszyscy macie się słuchać Kubusia. Powierzam mu całą władzę nad tym przedszkolem i on od teraz o wszystkim decyduje. A oceny będziemy wystawiać na podstawie promili we krwi. Marzenia się jednak spełniają. Kuba? Halo, Kuba? O, teraz się tu rządzę. Kuba, wstawaj, zestrałeś się. Co się dzieje? Rysujemy drzewo. Ja pierdziu, a było tak pięknie. Chcę zasnąć na wieczność. Kochane dzieciaczki, z okazji Dnia Babci zrobimy... Niech zgadnę znowu ten zasrany wierszyk. Nie! Laurkę! Ja pierdzielę, czy mogło być gorzej. Dobrze, Krzysiu, pokaż co narysowałeś. To jest moja laurka dla babci. Serduszko?
I kocham babcię. Pięknie, Krzysiu, dostajesz uśmiechnięte słoneczko. Co? Przecież to jest jakiś bohomas narysowany ołówkiem w pięć sekund. Pokaż, co ty narysowałeś. To jest nasze przedszkole, które mam zamiar niedługo podpalić. Cicho, zdradziłeś nasz plan. Wszystko stanie w płomieniach. Kubuś, jak zwykle robisz sobie żarty. To miał być laurka na dzień babci. Ona myśli, że żartujemy. Niech tak myśli. Ojejku, skąd się wziął tutaj ten pożar? Czy pani sobie robi jaja? No, chlorofil. Kuźwa, zjeżdżaj, ten filmik nie jest o tobie. Kurka wodna, Krzysiek znowu będziesz srał na zielono. Dobra, dzieciaczki, zbiórka. Raz, dwa, trzy. Zaraz, zaraz, gdzie jest Kubuś? Tato. Tata? Dzień dobry. Przy wejściu pisał, że jest tu tato. Gdzie on jest? To chyba jakaś pomyłka. Nad wejściem pisało tato. Przypadek? Nie sądzę. Twojego taty tutaj nie ma. A więc próbujesz mnie oszukać? Nie dam się nabrać na takie chocki klocki. Co ty myślisz, że ja z pierwszej łapanki jestem? To naprawdę jakaś pomyłka, twojego taty tu nie ma. Zaraz, zaraz. Czy to mleko w szklance? Dobra, żarty się skończyły. Mów, bo zaczynasz mnie już wpieniać. Naprawdę nie wiem, czego ty ode mnie chcesz. Chciałbym tatuaż. Odgłos robienia tatuażu. A można trochę w prawo? Proszę, idź już sobie. Kubuś, co ty tu robisz? Wszędzie cię szukałem. Mam tatuaż. Ja pierdziu, twoja matka mnie zabije. Mam nadzieję, że nikt nic nie zauważy. Co ty robisz? Nie mogę ci powiedzieć. Nie interesuj się. No okej, jak nie chcesz, to nie mów. No dobra, powiem ci wszystko, jak chcesz wiedzieć. Yy, no okej. Jestem wilkołakiem. Jesteś wilkołakiem? Naprawdę jestem wilkołakiem. Patrz, już mi rosną włosy na rękach. Przechodzę transformację. Ale wilkołaki nie istnieją. Po prostu mi zazdrościsz. Dzisiaj w nocy jest pełnia i przejdę transformację. Jakoś ci nie wierzę. Daj mi swoją rękę. No okej. Teraz może zaboleć. Ła, moja ręka! Proszę pani! Kuba, co z tobą? Dlaczego ugryzłeś Krzysia w rękę? Nie zrozumiesz tego, zwykła śmiertelniczko. Oni na pewno się skapną. Wszyscy się dowiedzą. Nie mogą się dowiedzieć. Co ci się dzieje? Nie mogę ci powiedzieć. No okej, nie chcesz, to nie mów. Przestań mnie wypytywać ciągle. Ale przecież nie pytam, nie chcesz, to nie mów. Dobra, powiem ci. Jestem wampirem. Ale wampiry nie istnieją, to tylko bajki. Jesteś po prostu zazdrosny. W takim razie jak wyjaśnisz te kły? Przecież każdy takie ma, no spójrz. Zwykły śmiertelnik tego nie zrozumie. Kuźwa, zostaw mnie! Proszę pani! Kuba, ja nie mam już do ciebie siły. Co ty znowu wymyśliłeś?
Czas upiorów trwa.
Mm, nie mogę dotknąć wody, wszyscy poznają prawdę. A może już wiedzą? Kuba, o co chodzi? Nie mogę ci powiedzieć, to ściśle tajne. No okej, nie chcesz, to nie mów. No dobra, powiem ci, ale musisz być cicho. No okej, to powiedz. Jestem syreną. Niemożliwe, przecież syreny nie istnieją. Naprawdę, wszedłem w czasie pełni księżyca do basenu i teraz jestem syreną. Chlap, chlap, chlap. Nie, tylko nie woda. Odgłosy syren. Krzysiu, co się stało Kubie? Oblałem go tylko wodą, a on już tak od godziny leży na podłodze. Ojejku, bo to jego pora na leki. Zapomniałam. Mam w sobie moc niezwykłą. Mogę użyć jej, gdy chcę. Drogie dzieciaczki, dzisiaj wybieramy się do zoo. Na wycieczkę. W końcu pooglądam inne małpy niż pani. Co powiedziałeś, Kuba? Nie, nic. A teraz, dzieci, zobaczymy słonie. <laughs> Kasia, pokaż się wszystkim. Spadaj na drzewo, frajerze. Krzysiu, zostaw pan dom tego eukaliptusa. Chlorofil. Dzieci, spójrzcie. Lwy mają porę karmienia. Zaraz, zaraz. Gdzie jest Ania? Kuba. Co? Czy tam u lwów to jest Ania? Y, jest to bardzo możliwe. Jak Kuba? No, no bo Ania powiedziała, że ona lubi kotki. No i ja powiedziałam, że poszła się pobawić. No i kotki ją trochę podrapały. Dobra, dzieciaczki. Sprawa wygląda tak. Zabieramy wszystkie kawałki Ani i zabieramy je do przedszkola. Proszę pani, ale po co? Burgiery se zrobimy. Cześć, lamusy. Cześć. Gdzie jest pani? Pani jest na kwarantannie, wróci za dwa tygodnie. Halo? Proszę o uwagę, proszę mnie wysłuchać. Na mocy nadanej mi przez samego siebie ogłaszam, że rządzę wami, frajerzy. Ale ksiądz przyszedł na zastępstwo. Co? Przecież się go pozbyłem. Witaj, Kubusiu. Wróciłem. Raz się ciebie pozbyłem, to zrobię to i drugi. Nie dasz rady, Kubusiu. Jestem potężniejszy niż kiedykolwiek. Chciałeś walki, to będzie walka. Stoczymy pojedynek. Jeśli ja wygram, idziesz sobie jak najdalej stąd. Ale jeśli ja wygram, siedzisz na moich kolankach przez wieczność. Papier, kamień, nożyce. Co? To niemożliwe! Nie! O Jezus Maria, jaki sen posrany.
Drogie dzieciaczki, dzisiaj z okazji Dnia Dziecka wybieramy się na wycieczkę na basen. Wolałbym utopić swoje smutki w alkoholu. Kuba, błagam, chociaż dzisiaj bez jakichś krzywych akcji. Plaża to plac zabaw nasz, tu jest wszystko, na co ty... Ej, Kuba! Czego? Chciałam zapytać, czy potrafisz pływać. No potrafię, ale co się drzesz? Bo ja nie potrafię, nauczysz mnie? Nauczę cię, ale jak się zamkniesz. To co mam robić? Dobra, słuchaj. Wejdź do wody i zupełnie nic nie rób. Woda cię sama nauczy pływać. Kuba, ona się topi! No dobra, niech ci będzie. Przyznam się, że też mam już jej dosyć. Ale niech to zostanie między nami. Proszę pani, czemu jak sikam, woda robi się niebieska? Kuźwa, Krzysiek, nie sikaj do wody! Jak ci tam idzie, umiesz już pływać?
Bo plaża to plac zabaw nasz. Tu jest wszystko, na co ty ochotę masz.
Co? Nic nie słyszę! Eee, głupia. Nie no, kuźwa, już nie mogę z tymi debilami tutaj wytrzymać. Wiem! Ucieknę przez okno, jak pani pójdzie sobie robić kawę. Dzieciaczki, ja na chwilę muszę wyjść, dorobić sobie kawę. Jak zrobię, to wrócę. Dobra, teraz mam okazję stąd uciec. Dokąd ty idziesz? Uciekam z tego pierdolnika, mam dosyć siedzenia z wami. Mogę iść z tobą? Nie, nie możesz. Weźmiesz mnie ze sobą albo zawołam panią. No dobra, ale masz być cicho. Ej, Kuba, ja jeszcze bym tak siku na szybko poszedł. No dobra, idź, ale szybko. Już jestem. Ja pierdzielę, nie dało się szybciej? Chodź, idziemy. A mogę się jeszcze ze wszystkimi pożegnać? Człowieku, czego ty nie rozumiesz w słowie ucieczka? Dobra, dzieciaczki, już jestem. Zaraz, co tu się dzieje? Proszę pani, bo Kuba chciał uciec z przedszkola. Ja pierdzielę, co za debil. Kuba, marsz do kąta i zakładam kraty w oknach. Zniszczę was wszystkich. Obestrańce. Jej piękne czarne oczy. Drogie dzieciaczki, chciałabym wam przedstawić waszą nową koleżankę. Cześć, jestem Angelika. Cześć, jestem Kuba, rządzę tym przedszkolem. Cześć, jestem Angelika. Ale przecież ty tu wcale nie rządzisz. Czy mógłbyś się zamknąć? Opowiedz mi coś o sobie. Nie chcę się chwalić, ale jestem największym bad boyem w tym przedszkolu. Przecież ostatnio posikałeś się w majtki. Czego ty nie rozumiesz w słowie zamknij się? Naprawdę posikałeś się w majtki? Nie no, nie słuchaj go, to takie żarty. Przecież nawet pani woła na ciebie siusiu majtek. To troszkę dziecinne. Ale, ale to nieprawda. A ty jesteś głupi. Siusiu majtek, co ja ci mówiłam o wyzywaniu kolegów? Wszyscy jesteście głupi. I jeszcze beksa na dodatek. Krzysiu, chodźmy się pobawić.
Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczy.
Drogie dzieciaczki, w sobotę w naszym przedszkolu odbędzie się nocowanie. Także pamiętajcie, by wziąć koce i poduszki. Na nocowaniu zdobędę serce Angeliki. Tylko muszę pozbyć się Krzysia. Cześć Angelika. Wziąłem nam chrupki na nocowanie. O, super! Chodź tu, siadaj do nas, za chwilę będziemy oglądać film. Kuźwa, jak się podlizuje wazeliniarz jeden. Hej, mogę się dosiąść do was? A wziąłeś pampersa, żebyś się nie posikał przypadkiem. <laughs> Bo wiecie, siusiu majtek. Krzysiu, pani mówiła, że masz coś sprawdzić w toalecie. Hmm, to brzmi bardzo podejrzanie. Okej, pójdę tam. Że niby co ja miałem tutaj sprawdzić? Hmm, dziwne. Ogień zwalczaj ogniem. Chlorofil, frajerze. Angelika, Krzysiek powiedział, że nie przyjdzie, zesrał się w majty. No okej, to siadaj do nas.
Życie jest za krótkie, by miłości dać zginąć.
Ale te dzieciaczki są grzeczne. Drogie dzieciaczki, za dwa tygodnie wszyscy wybieramy się do kina. Ja chciałbym na horror. A ja bym chciał na bajkę. Ja pierdzielę, bajki codziennie w przedszkolu oglądamy. A więc postanowione, wybieramy się na bajkę. Dzieciaczki, teraz proszę was o ciszę, za chwilę zacznie się bajka. Ej, Kuba, co robisz? Jestem w kinie, jak widać. O, fajnie, ja też jestem w kinie. Wiesz co, ja bardzo lubię chodzić do kina. Czy mógłbyś być cicho? Za chwilę zacznie się film. O, masz popcorn? Jejku, weź go sobie, ale bądź cicho. Łe, nie lubię solonego, wolę karmelowy popcorn. Sam chciałeś iść na tą bajkę, więc bądź cicho. Kuba, spokojnie. Oglądałem tą bajkę już cztery razy, możemy na spokojnie pogadać. O, patrz, on za chwilę wejdzie do tej jaskini i... Nie no, kuźwa, ja mam dosyć.
Odgłos ciosu.
Auć. Nie no, Kuba, już mam dosyć twojego gadania. Wychodzisz i czekasz na nas przed salą.